Głębokie wejście nogą i przysiadź. Zwracamy uwagę, żeby rękę tą zakręconą, żeby nie była tak, tylko zakręcona i tylko tyle. I wychodzę, podchodzi drugi kolega, robię na drugi. To będzie w przyszłości. Skala mocniej stój. Jest szarpnięć. Zakręcamy rękę i nogą tam głęboko pod partnera. Jeszcze raz. Próg. Tu pod partnera można klęknąć sobie. W takim momencie kończymy rzut. Tutaj ręka zakręcona nad garstek. Zakręcona, żeby nie było tak, zakręcamy tam do przodu. I znowu sobie wychodzę. Podchodzi następny kolega. Pociągam, pociągam, daleko i pod partnera. Wchodzimy tutaj, kończymy pod nim rzut. Jeśli stracimy na tyle równowagi, że go musimy rzucić, to kręcimy. Przypominam, partner za bardzo się nie podpiera, bo może drogo kosztować. Bawimy się.